Już 28 kwietnia w sklepach pojawi się Star Wars Jedi Survivor, czyli kontynuacja upadłego zakonu z 2019 roku. Czy gra wypali tak samo dobrze jak jedynka, tego niestety stwierdzić nie możemy, jednak jeśli tak się stanie, twórcy już mają pomysł na kontynuację. Jak ujawnił reżyser gry Stig Asmussen, ten cykl od początku zakładał trylogię. Mówi on, że już podczas prac nad pierwszą odsłoną twórcy mieli dobre pojęcie o tym, co pokażą w sequelu i wiele pomysłów odnośnie trzeciej części. Pojawia się tutaj jednak pewien twist, mianowicie chodzi tutaj o to, że twórcy Star Wars Jedi 3 chcą sporządzić na silniku Unreal Engine 5, a nie na Unreal Engine 4, tak jak miało to do tej pory miejsce. Twierdzą oni, że nie będzie to takie łatwe i będzie wymagało o wiele więcej pracy niż w przypadku Survivora, bo pracując nad serią deweloperzy, czyli Respawn Entertainment, wzbogacili Unreal Engine 4 o wiele własnych rozwiązań i przy zmianie silnika konieczne będzie przeniesienie tych funkcji nowych na Unreal Engine 5. Jednak pojawia się pewne ale, ponieważ gdy twórcom nie uda się wzbudzić zainteresowania graczy Survivorem i jego premiera nie będzie należała do najlepszych, to raczej nie dostaną oni zezwolenia od EA na realizację części trzeciej. Jednak ciężko sobie wyobrazić, żeby Star Wars Jedi Survivor nie sprostało oczekiwanom wydawcy ani twórców, bo ta gra już ma bardzo mocne podwaliny <laughs> stworzone przez jedynkę i tak naprawdę czekać tylko na premierę, żeby to wszystko wybuchło i zabrało kolejne miliony pieniędzy. Tak jak mówiłem wcześniej, premiera już 28 kwietnia. Jeśli szukasz gier RPG, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj link w opisie i sprawdzaj Eneba.com. Wielkim sukcesem było również Hi-Fi Rush. Jeśli nie pamiętacie, mówiłem wam o niej jakiś czas temu. Jest to muzyczna gra, która pojawiła się znikąd. Odpowiada za nią Tango Gameworks, osoba odpowiedzialna chociażby za The Evil Within, wydaje Bethesda, a gra na premierę pojawiła się w Game Passie. Podbiła serca graczy nie tylko oryginalnością, ale tą specyficzną rytmiką gameplayu, gdzie cały świat rusza się pod muzykę, która akurat leci w tle. Pomysł oryginalny i nietypowy dla gier Bethesdy i jak widać graczom się spodobał, ponieważ w grę zagrało, uwaga, 2 miliony osób. Zapewne pomaga temu fakt, iż gra znajduje się, tak jak mówiłem wcześniej, w usłudze Xboxa, jednak mimo wszystko taki wynik jest imponujący. Zwłaszcza jeśli dodamy do tego fakt, że Hi-Fi Rush praktycznie nie miało kampanii reklamowej. O tej grze słychać było tylko i wyłącznie od dnia premiery. Przed ani widu, ani słychu, nie wiadomo, co to powstaje, rzucili randomowo na Game Passa i gra sobie wybuchła. No to się udaje raz na milion. Deweloperzy zapowiedzieli, że gra będzie rozwijana i już ostatnio nowa aktualizacja wprowadziła Photo Mode, czyli tryb fotograficzny, który oferuje szereg zróżnicowanych opcji. Za to jeśli chodzi o obsuwy, to mam dla was niestety złą informację. Jeśli czekacie na kontynuację The Wolf Among Us, czyli hitu sprzed prawie 10 lat, no to cytując Shreka, jeszcze sobie poczekacie. Ten specyficzny, detektywistyczny thriller w świecie z baśniowymi stworami odniósł niemały sukces prawie 10 lat temu, a jeśli nie pamiętacie, to powstaje on spod Telltale Games. The Wolf Among Us skończyło się dosyć niejednoznacznie i pozostawiło dużą furtkę na kontynuację. I osobiście według mnie po The Walking Dead i po The Walking Dead Part 2, The Wolf Among Us to najlepsza gra od Telltale. W każdym razie miała ona zaliczyć premierę w tym roku. Niestety zaliczyła co innego, a mianowicie opóźnienie i twórcy poinformowali graczy, że produkcja nie pojawi się w 2023. CEO Telltale Games, czyli Jamie Ottilie, wyjaśnił, że presja ze strony graczy oczekujących na tytuł jest duża, dlatego też twórcy pragną dołożyć wszelkich starań, by zadowolić społeczność i wypuścić jak najlepszą produkcję. Niestety jednak wymaga to czasu. Dosyć standardowa śpiewka przy obsuwach. Jamie Ottilie mówi, że jednym z głównych czynników świadczących ku przesunięciu są problemy związane z przeniesieniem silnika graficznego na Unreal Engine 5. Miało to być na tyle problematyczne i czasochłonne, że twórcy po prostu postanowili premierę przesunąć, a nie wypuszczać niedokończony produkt. Niedokończony produkt wypuścili zaś Endnight Games, czyli twórcy Sons of the Forest. Gra wyszła w Early Accessie, ale i tak cieszy się ogromną popularnością i bardzo dobrym wykonaniem. I mimo tego, że gra znajduje się w Early Accessie, to zawiera wystarczająco kontentu, by przez kilka lub kilkanaście dobrych godzin świetnie bawić się w grze. Jednak są gracze, którzy wolą las speedrunować. Jak to jest w zwyczaju, najbardziej spoceni gracze próbują prześcigać się, kto szybciej skończy grę w różnych kategoriach. Są na przykład kategorie z glitchami, ale są też takie zwykłe, bez glitchy. W przypadku Sons of the Forest jest jeszcze speedrun w koopie i już pojawiają się pierwsze rekordy, które mogą wam troszkę rozwalić głowę. W kategorii, w której można wykorzystywać błędy, prowadzi niejaki Okia Better, który przeszedł grę w 7 minut 18 sekund i 350 milisekund. Tak, w tyle gościu ukończył grę. Może sobie zwrócić na Steam, jeśli kupił. Na wyższych poziomach trudności wygrywa Benjamin Sama z czasem 8 minut 44 sekundy. Jak mówiłem wcześniej, jest również kategoria do kooperacji. Tam najlepszy wynik osiągnęła trójka Lord of Piesz, Lord of Randy i Barney, którym przejście Sons of the Forest zajęło 11 minut i 6 sekund. Za to jeśli chodzi o przejście gry bez wykorzystania błędów, to tam prowadzi Polak Spyro, który przeszedł grę w 50 minut 56 sekund. Jestem ciekaw, jak te speedruny będą ewoluować wraz ze wprowadzaniem nowych aktualizacji, bo mi się wydaje, że te aktualizacje będą dosyć odmieniały rozgrywkę do góry nogami, ale też głównie naprawiały błędy, które ci speedrunnerzy wykorzystują do przechodzenia gry jak najszybciej. Jak najszybciej to mogli wydać DLC do Elden Ringa, ale wychodzi na to, że jeszcze sobie trochę poczekamy, ale też nie jakoś długo. Publicznie From Software obecnie podzielone jest na dwa zespoły, z których jeden rozwija Armored Core 6, a drugi pracuje nad dodatkiem fabularnym do Elden Ringa nazwanym Shadow of the Erdtree. Obie rzeczy zostały oficjalnie zapowiedziane i teraz zastanawiam mnie, jak i pewnie was, jaki harmonogram wydawniczy From Software przyjmie na te dwa projekty. Na szczęście redakcja X-Computer dotarła do informacji, według której na dobry początek zagramy w powracające IP, czyli Armored Core 6 Fires of Rubicon, a gra ma zadebiutować gdzieś w okresie od września do października. Według redakcji ma się to pojawić przed Shadow of the Erdtree, ale mimo wszystko DLC ma wyjść jeszcze w tym roku. Wychodzi więc na to, że jeśli nie będzie żadnych wewnętrznych obsłówek, DLC-ka do Elden Ringa możemy otrzymać w przedziale listopad-grudzień. Wtedy by to ze sobą jakoś bardzo nie kolidowało, a przecież wiadomo, że dwa różne zespoły opracowują te dwa projekty, więc twórcy nie mają tutaj zapewne jakiegoś wielkiego konfliktu, jeśli chodzi o pracę robotniczą, jeśli mogę tak to nazwać. Kultowy raper 50 Cent podgrzał atmosferę, jeśli chodzi o Grand Theft Auto 6. Wrzucił na swojego Twittera taki oto wpis, który gracze od razu połączyli z Grand Theft Auto 6. Jednak ja bym chciał tutaj was uspokoić i lekko naprowadzić, ponieważ wydaje mi się, że to nie za wiele ma wspólnego z Grand Theft Auto 6, a bardziej z promocją jego nowych trunków, bo takowe raper Posiada. Wszystko rozchodzi się o zdjęcie przedstawiające Vice City, a mianowicie logo Vice City, czyli gry Rockstar Games sprzed kilkunastu lat. Z wycieku Grand Theft Auto 6 dowiedzieliśmy się, że wrócimy do tamtejszego Miami, czyli do Vice City, a 50 Cent nieraz leciał w radiu w piątce, więc jeśli połączymy te dwa fakty, że on wrzuca takie Vice City, to będzie w GTA 6, no to możemy jakoś wysnuwać teorię na ten temat, że kurde, no 50 Cent pewnie będzie leciał w radiu i albo niedługo będzie ważnym elementem kampanii reklamowej Grand Theft Auto 6. Jednak jeśli popatrzymy sobie na hasztagi pod postem, zauważymy Brand Some Cognac i Lekte Miduroi, jeśli tak to się czyta. I są to jego autorskie trunki, które raper pewnie chce promować, a ta grafika pewnie jest jakoś z tym związana, bo jeśli miałoby to być związane z Rockstar Games, jeśli ten post miałby być już częścią kampanii reklamowej Grand Theft Auto 6, nie wydaje mi się, żeby dostał on zezwolenie na promowanie tam swoich trunków. Brzmi to po prostu nielogicznie. Atmosferę podgrzał również dopisek, wyjaśnię to później, Green Light Gang, także jakieś duże ogłoszenie od rapera nadchodzi, jednak czy będzie to związane z Grand Theft Auto 6, tak jak mówiłem wcześniej, nie wydaje mi się.